Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Schedule One. Ja wiem, zmieniłem troszkę, robię najpierw intro, później widzimy gierkę. Mam nadzieję, że to się przyjmie, a jak nie, to dawajcie jakieś sugestie, jeśli chodzi o jakieś animowane intro. Do tego jeszcze chyba długa droga. Ja w to na razie nie umiem, a jakbym się chciał nauczyć, no to na razie trzeba mieć od czego zacząć, prawda? Także nie gadając więcej, przechodźmy już do gry i ciśnijmy dalej z tematem. <clears throat> Także plan na dzisiaj nie mam pojęcia. Troszkę mnie tu już nie było, nie będę ukrywał. Widzę, że ostatnio porobiłem briki, no chyba teraz będzie celem zatrudnić więcej osób do noszenia. O, metę ktoś chce kupić. Więcej osób do noszenia. No to ogólnie by to było spoko, nie? Pytań... Oj, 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 chyba przegiąłem z ceną. <laughs> Moja wina, moja wina, Jeff. Sorry, ale metę też chcę sprzedawać w większych ilościach. Dobra, mamy tu na razie taki mniejszy, większy porządek. Mamy tutaj kilka tych rzeczy. Nasionka są, te są, ziemia jest. A tutaj jeszcze jest tego troszkę. Dobra, no to w sumie nie ma tragedii. Tu sobie pożyją. No, tu jest mój van, dzień dobry. Mam premium metę, jakieś Grandaddy Purple, jakieś bloki, Sour Diesel, ziemię w sumie i nasionka. Gdzie ja mam te nasionka zostawić? Chyba może w tym drugim może je zostawię, chociaż tutaj mam taki przemiał, że to tutaj zostawię. Może w ogóle zmienię tą produkcję, bo w tym momencie to troszkę ciężko wygląda, mam wrażenie. I są po 10. <clears throat> No i po prostu i to się nie składa aż tak, jakby mogło się składać, bo tutaj mam produkcję tych właśnie roślin, tam mam na razie gotowanie, jakbym to jakoś sobie porozbijał, może tam będę tylko gotował, a tu robił całą resztę, w sensie chodzi o roślinki. No ale dobra, to na razie nie jest aż taki problem na dzisiaj. Kasy trochę miałem. Nie wiem za bardzo, co potrzebuję w sumie i to jest problem. A jeśli chodzi o rzeczy, no to pewnie za niedługo przydałoby mi się kupić coś nowego. W sensie jakiś nowy biznes albo coś, ale też ostatnie zarobki nie były aż takie wysokie. A żeby do prania sobie zwiększać ilości, bo tam to już chyba jest prawie 10 tysięcy. Dobra, to sobie weźmy. Gitara, tu mamy jakieś pojedyncze rzeczy. Siema mordo. I tak, tutaj jest OG Cash. OG Cash o dziwo się nam kończy, ale to chyba pamiętam dlaczego. I Grandaddy Purple. Dobrze, mamy tego trochę. Green Cracka w sumie mam mało, a jak to moi dealerzy? Ten jest wyposażony, ten jest wyposażony i ta jest w miarę wyposażona. Troszkę kaski mają. Dobra, może się upewnimy, że ty też będziesz miał kaskę, a masz jeszcze duży, duży zapas. Good, lecimy.
Dobra, no cel jest taki, tak jak ostatnio, no... O, przypomniałem sobie cel ostatni, może ja sobie dam trochę wyżej. Będę wjeżdżał w tego słupa. Chcemy podbić nowe rejony. Jak już tu jestem, to sobie kupię słoiki. Git, przez przypadek zawróciłem. Ale jak już tu jestem, to sobie kupię słoiki, bo tego mi tam zawsze brakowało. Nawet jakbym miał je przez chwilę wozić w aucie, to chyba nic się nie wydarzy, prawda? Ja mordo, ja potrzebuję słoików. Nie wiem, kupmy ich, nie wiem, z 80 tym razem. Bo aktualnie nam to na dużą skalę idzie. Kupmy też może zapas sobie tego i tego. Cyk. I tu na razie... Na razie chyba wszystko, nie? Może kupmy też sobie troszkę ziemi. 20. Niech będzie na zapas. Gitara. No, mamy 42 koła w sumie. Dobra. Zróbmy tak. Ja pojadę z tym pod domek i pobiegnę, słowo klucz, w rejon doków. To znaczy słowo klucz jest dla mnie, tylko tak informacyjnie, że nie będę brał samochodziku. Ale wezmę tam te, powiedzmy, próbeczki i będę sobie szukał tamtych ludzi w nowym rejonie zamiast pyk, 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 to mi się tu przyda i to mi się tu przyda. Tu się nic nie dzieje? Nasionka jakieś tu muszę przywieźć jednak. Dobrze. Jak to tu działa? Tutaj te raki są jakoś połączone? Mover, mover, mover. To jesteś ty. Ja bym chciał zobaczyć twoje ruty, mordo. No ciężko mi je zobaczyć, no ale dobra. Tutaj jest pełny. Horse Cement i Smith to mogę stąd wynieść. I położę to tu. Tutaj teraz dorzucę... Tak? Aha, bo tu już nic z tego nie było, tak? No dobrze. To troszkę mi się udało. Dobra, weźmy słoiki. Dobra. Dobra, zróbmy tak. Ty dostaniesz ode mnie piątkę niestety, Liza, za 450. Gitara. Nie!
Uuu, niedobrze. To był misklik, mordo. Moja wina bardzo. Już nie klik... Znowu kliknę nevermind. Takie deale straciłem dzisiaj. To takie rzeczy, co chciałem sprzedać akurat. Dobra, weźmy sobie to i to. Zróbmy tutaj taką małą podmiankę. Gitara. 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 Dobra. Tutaj wrzućmy to może z powrotem. Tutaj jest green crack, to co tu robi sour diesel? Aha, bo to jest unallowed. Dobra, żebym tutaj green cracka nie pakował. Dobra, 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 dobra. To mi to nawet się podoba. Dobra, to zróbmy tak. Tu odstawmy, weźmy taką podmiankę, zróbmy. Oj, ciężko, ciężko mi się myśli w ogóle, to jest też śmieszne. Tak, tu to i to, albo właściwie to połóżmy na jakiejś półce, z której nikt nie może zabrać. Tak by było najlepiej. Tak samo zróbmy może nie z tym, ale z tym i z tym. To połóżmy tu. Tutaj mamy pełno jakichś pierdółek, dobrze. I teraz tak, weźmy sobie, zacznijmy może od odstawienia słoików do auta. Gitara. No, ziemi też się tu kończy, to ci tu zaraz podstawię więcej, dobra. A, zróbmy tak, tu jest green, tu też jakiś green leżał. Pyk, pyk, jazda. Ogólnie to mam dwójkę mety, w sumie mogę ci to sprzedać, to prawda. I nie wiem czemu tutaj ten mover nie robi tych bloków, bo ja specjalnie powiedziałem, żeby te bloki tu robił. Jest to teoretycznie zaprogramowane, tylko nie działa. Jeśli macie jakieś uwagi, polecam, znaczy odstaw, oddaj. Oddaj. A gdzie są te dwa bloki, które wziąłeś przed chwilą? Oddaj mi je. Halo. Też ma być green. Gitara. Dobra. Ale. Gdzie ty je położyłeś, mordo? A tu. Dobrze. Może być w takim wypadku. Dobra, bo tu mamy jakieś deale. Grandaddy Purple. W sumie cena była już dobra, nie? Schedule. Uczciwie trzeba kliknąć. Dobrze. 2 mety. No, powiedzmy, że 3 za 320.
Ludwik. Dobra, 3 za 295. Git. Z tej mety nie chcą kupować. Ja sprzedaję produkt premium w sumie, no to powinno być lepiej, nie? Mówię, mety nie chcą kupować i właśnie dostaję kolejne zapytanie o metę, no także pozdro. Dobra, i tutaj widzę, że ty stamtąd nosisz, to tutaj dorzućmy ziemię. Tu sobie jakiś czas przeżyjecie chyba. Sour Diesla wrzucę sobie tu specjalnie dla was. Metę. Metę tu można zbić. No i ewentualnie mogę to zapakować w te słoiczki. Tutaj widzę, że też sobie nie radzicie. Gitara. Pyk i pyk. Dobra. Mamy to. I teraz tak. Ty idziesz tu i tu. Ja biorę sobie wszystkie swoje pojedyncze przedmioty. Tak? Tak. I idę na podbój nowych ziem. Tylko tak, tutaj jeszcze. Chcesz 3 mety? Proszę cię bardzo. Tylko musisz zapłacić trochę koło tego. Gitara. Dobra, ja potrzebuję, no może być w sumie, ja teraz odblokowuję rejon doki. I potrzebuję złapać, ciebie nie ma. No to najlepiej ciebie, Javier. Javier! Serio go nie będzie na mapie gdzieś? Nigdzie? Dobrze, ale oni gdzieś w tym rejonie powinni być. Także ja tam lecę. No kurczę, na razie w ogóle mało deali mam na dzisiaj zabukowanych. I to mi się nie podoba za bardzo. No ale powiedzmy, że shit happens. Dzisiaj ja też po takiej przerwie niekoniecznie oczekuję od siebie nie wiadomo jakiego dobrego wyniku. No ja wiem, wszystko da się poprawić, ale no. Szanujmy się też, nie? To jest tylko gierka. A teraz może będę miał więcej sobie czasu nagrywańsko w to, więc sobie pogram. I jak się znowu w to wcisnę, no to będzie super. Mam nadzieję, że w tym tygodniu powstanie dużo więcej odcinków. Ja też bym niektóre gierki sobie mocno, mocno popchał. Dobry panie policjancie. Javier? Nie ma? Nikogo? Nikogo? Nikogo totalnie? Tutaj nawet zapukać nie można. Okej. Nikt nie otwiera. Pytanie, czy to jest zbagowane, czy taki jest cel. Git, mamy kolejnego deala na dzisiaj. Sprawdźmy te kontakty. Show on map. <clears throat> Jeszcze go nie ma. Ciebie też jeszcze nie ma. Czyli trzeba się dobrze wstrzelić, bo tutaj mi daje suppliera, a ty mi daje dealera. I w sumie ja bym chciał to i to.
Tak by było najlepiej. Elizabeth, ja coś chcę. <clears throat> Dobra, tak, tutaj Mik. Ja ci chcę sprzedać w takim razie piątkę, tylko powiedzmy za tyle. <clears throat> To się sprzedaje taniej w tym momencie niż inne rzeczy. Tobie też chcę sprzedać piątkę. Git. Git. Dobra, czyli z rzeczy, gdzie mam praktycznie mało deali. Dobra, niech będzie. <clears throat> Na oczach policji, która nie wiadomo co robi. Okej, tutaj nic nie ma. Elizabeth właśnie coś skończyła, ja bym chciał kontakty i może będziesz Javier. Javier, ty pracowałeś na stacji, jak ciebie nie może być? W sumie ja mam trochę rzeczy, a tam policja stała. Ja bym mógł zacząć z nimi walki już, nie? Bym sobie ich odchudził na wieczór. <clears throat> To by było dobre. Dobra decyzja by to była. Siema panowie policjanty. Możecie sobie łagodnie pojechać, bo ja chcę waszych kolegów zaatakować. Git. Ale dostałem niedobrze pod tym względem. A, bo ja tu jeszcze mam domek w sumie. Ale dobra, kontakty. Pokaż na mapie. Nie ma. Pokaż na mapie. Nie ma. Tych pokazać na mapie jeszcze nie mogę. Ale czemu Javiera totalnie nie ma na mapie? Mapa. Ktokolwiek jest, no tylko moi dealerzy w sumie, to nie wiem, to mapa się zepsuła? Może muszę grę zestartować, no. Dobra, pójdziemy jeszcze spać, ogarniemy co i jak, zrobimy te deale, co mam do zrobienia. No i co? I zobaczymy, jak to działa, nie? O, dzień dobry. No wysiadać, wysiadać. Ale serio? Nikt z tego auta nie wysiądzie? No samo jechało? Nie rozumiem, co się dzieje. No trudno się mówi. Dobra. <clears throat> Coś tu w sumie nic nie idzie nikomu. Z tego, co widzę. Tutaj nie pakują. Tam nie pakują. Roślinki nie rosną.
I przyjdą po to. Przerzucą znowu z te 2 i 1. O, dobrze, dobrze, coś urosło chociaż. Green. Serio, pojedynczy OG przerzuciłeś tutaj, gościu. Ja cię proszę. I ten też wziął jedno OG. I wrzucił. Dramat z nimi, dramat. Dobra, dobra. Powiedzmy, że jest ok. Powiedzmy, że jest ok. Dobra, latareczka, wrzucamy rzeczy. To się nam zestakuje. Lecimy teraz do mojego pięknego składziku. Lub. Policja se stąd już pojechała. To dobrze, to na plus. Też jest nowa policja. Gitara. Już nie ma nowej policji. No trzeba sobie z takimi krótko, prawda? Nie ma co się dawać, bo mamy aktywny beef na mieście. Tak się nie robi po prostu. Tu muszę uważać, żeby on nie wypakował za dużo. I tak jak chcę to, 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 to i to. Git. To mój zostaw mi te rzeczy. On mnie przesuwa. Ja rączki tutaj. Jak ja mam tym teraz wyjechać, co? Pytanie, co mi ukradł? Dobra. Jakiś jeden woreczek. No cóż, trudno, przeżyjemy, prawda? Aż za dobrze wypełnia swoje obowiązki. Dobra. OG, idziesz tu. O, w końcu jakieś słoiki. To jest sour? To jest sour. Soura mam strasznie dużo, ja bym to w sumie rozładował. Green się nam kończy. Metka to super. I mamy słoiki purple. A w sumie mógłbym zrobić taką małą przeprowadzkę tych słoików. <clears throat> Ale dobra, to jest Nightmare Cheese, Stinky Peas, ok, ok, ok. Jakieś pojedyncze rzeczy tu są? Nie ma w sumie żadnego pojedynczego woreczka.
Mam nasionek jeszcze trochę. To dobrze w sumie, bo tam mi się kończyły. Ale dobra, to teraz tak. Grandaddy Purple mamy 5, 10, czyli 2, 15, 20, 25, 30. Jesus. Czyli 6 tego potrzebuję. Gitara. Meta. Ja potrzebuję jeden słoik i woreczki. Jeden słoik i woreczki. I potrzebuję jeszcze jeden woreczek, czyli muszę tam wrócić niestety. Tak? 5 meta, 3 i 3, no. I co jeszcze my tu mamy? Grandaddy, meta i Grandaddy. I to wszystko? Tylko takie produkty ja dzisiaj sprzedałem? No z jednej strony dobrze. <clears throat> Że nie muszę sobie aż tak zawalać ekwipunku, a z drugiej strony też nie ma tego aż tyle, prawda? Pytanie, ile z kasy z tego wyjdzie. Dobra, to jak oni nie lubią, ja muszę zapakować metę w woreczki. Meta, woreczki, powiedzmy, że zrobię tą dychę na te. Dobra, tobie tu czego brakuje? Słoików, ale słoiki jeszcze są, więc nie powinno być to dla ciebie problemem w sumie, pracowniku. Wystarczy sobie tylko pójść i zebrać słoiczka. Ale jak to taki problem, to przerzucę te słoiki jeszcze tu na wszelki wypadek, to pewnie ktoś po nie przyjdzie, prawda? Ty też widzę, że nie umiesz w te rzeczy, to tutaj dorzucę tobie, zostanie ci 4. Saura to trochę jest, Grandaddy Purple też jest. Jak to wygląda stan? No są te rzeczy porobione, tu mogę już te woreczki ukraść i przerzucić tutaj, żeby mieli zapas. Są jakieś te... O! Nawozów już nie ma? Dlatego mi ten widok nie pasował. Dobra. Strasznie szybko to schodzi. Dobra, jeden nawóz, drugi ten. Ty wracasz tu, coś jeszcze z tej półki zniknęło i chciałbym wiedzieć, co to było. Dobra, no to są tylko przypomnienia. No to lecimy, a przy okazji kontakty, show on map, nie ma Javiera, a jest przynajmniej przypadkiem... Nie no, nikogo nie ma w tych nowych sekcjach. Dobra, lecimy. Ja wiem, z buta to się nie opłaca, no ale mówi się trudno i żyje się dalej. A dzisiaj będziemy fit, dzisiaj sobie troszkę pobiegamy. I ten odcinek też chyba będzie taki, powiedzmy, krótszy w miarę jeden dzień. Ale spokojnie, tak jak mówię, to już nie będzie tak, że znowu będzie nie wiadomo ile czekania na następnym. Mam przynajmniej taką nadzieję. I mam zamiar wrócić do podstaw. Dobra, Mika mamy załatwionego. Tutaj widzę, że ktoś jest 30 metrów.
Także pewnie tam na górze czeka. Tu. Dzień dobry. Ming, ty chciałaś 5 Granddaddy. Proszę cię bardzo. Tutaj na dole już wszystko. No to chodźmy tutaj w lewo. I tu powinno być najbardziej wysunięta w lewo transakcja. 30 metrów, 20. Tutaj będziesz. Opsa. 3. Proszę bardzo. Za mniej niż 100 sztuka. Ja ciebie. Ty chcesz na policji coś kupić? Sprzedam tanio. Dobra, elo. Dobra, załatwmy tu tych ludzi. <clears throat> Mówiłem, że oni tu są. Pewnie ktoś jeszcze tam przy hotelu. 5 Granddaddy, proszę bardzo. Tutaj widziałem jakieś 30 metrów. Elo. 10 Granddaddy, proszę bardzo. Zostały mi dwie odległe lokalizacje. No i wystarczy mi rzeczy, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Problem jest taki, że nie w każdej lokalizacji mam chyba łóżko. Chyba tak. No i by się w sumie przydało, żebym nie musiał lecieć do tej innej. Dobra, proszę bardzo. Jak już tu jestem, to od razu laundromat idzie w ruch. W sumie to jest też... Aha. Co się tu stało? Dobra. Może lepiej nie wiedzieć. To tylko moja pralnia. A poczta była gdzieś tutaj. Chyba to. No to sobie jeszcze wrzucę ze 4 koła do poczty. Niech się nam ta kasa pierze. Ja wiem. No w sumie dużo tej kasy nie ma, nie? Ona szybko znika. To nie jest aż tak, że każdym dniem nie wiadomo, jak bardzo bogaty się staje. Szczególnie w gotówie. Muszę zarabiać więcej, bo tak w sumie, nie? Nie mogę chyba tylko na tych dealerach polegać. Sam też muszę sobie robić duże deale. No. No tak by wychodziło, że trzeba. Samemu też zacząć robić jakieś duże deale i zarabiać więcej, bo chyba rozwijanie tego biznesu troszkę mi się tam zastopowało, bo nawet jeśli chodzi o wartość mojego biznesu, no to mimo, że mam shopę, mimo, że mam coś tam, no to nie jest to. Ale chyba muszę też się rozszerzyć, jeśli chodzi o działalność właśnie do nowego dealera, suppliera, nie dealera. A tu jeszcze chyba nikt nie był. A nie był, dobra. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Deale na dzisiaj zrobione. Chodźmy od razu tu. Molly. No trzeba cię będzie dostakować, nie będę ukrywał, nie? Ale na razie to nie może dać te 4 koła. A dostakuję cię właśnie w tym momencie chyba. Chyba, że tu nic nie mam. Chyba, że tu nic nie mam, dokładnie. Ale na pewno mogę ci... Na pewno to ja już nie wiem w sumie. Tower Diesel, jest tu ten, Green Crack. Mogę ci zrobić bricka greena. To na pewno będzie jakiś, na kilka dni ci wystarczy. Na kilka dni, kurczę, na ten następny dzień ci wystarczy. Gdzie jest jeszcze ten jeden? Się nie liczy? Plum. Dobra, i coś tu jeszcze mamy, 12 tego, tutaj jak zawsze się bagują. Dobrze, chodźmy i dorzucić te 20 chociaż tego green cracka. Myślałem, że troszkę mety będzie, ale widzę, że nie. OG Kasza, ja się w sumie to wezmę. Dobra, dzięki. Pyk, pyk. Tos. Dobra, może trzeba po prostu tutaj uzupełnić coś, co jest na stanowisku. W sumie można. Oni chyba już przestali robić ze względu na godzinę, a tutaj widzę, że mam po 4 akurat, a to jest pseudo? To pseudo mi się już kończy. Lol. No dobrze, no dobrze. Niech będzie. O, ja tu mam łóżeczko. Sleep. Podsumowanie dnia wygląda następująco. Ja sprzedałem za 4300, dealerzy sprzedali za prawie 10. To w sumie dobrze. W sumie dobrych dealerów mam. Można ich tylko bardziej rozciągnąć. Nowego poziomu jeszcze nie ma, no ale w sumie tak jak mówię, trzeba się chyba skupić nad tym, żeby odblokować nowe rejony. Ale też tu jest właśnie taki problem, że dzisiaj mi z tego nic nie chce działać. Może to jest właśnie problem, że muszę zrestartować grę. Także w sumie skorzystajmy z tego. Ja na tym skończę odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i co? Widzimy się w następnym. Ale mam krzesło odbite. Widzimy się w następnym. I prawdopodobnie po restarcie gry nam to zadziała tak, że będę mógł po prostu dalej ten region odblokowywać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. Także trzymajcie się, do zobaczyska. Siema!